Dzień dobry, kochani. O, zapalę światełko, bo już się robi ciemno. Chyba tak jest super. Dobra. Witam na czytaniach miesięcznych dla wszystkich znaków zodiaku na miesiąc lipiec 2021. Mamy w tej chwili czytanie dla Skorpiona. Skorpion. Przy okazji bardzo Wam wszystkim dziękuję za lajki, subskrypcje, komentarze. Jest to dla mnie bardzo miłe i bardzo budujące. Pozwala mi rozwijać ten kanał. Cieszę się, że czytania rezonują, bo takie dostaję od Was informacje. Współtworzymy ten kanał razem. Ja jestem dla Was, ale bez Was ten kanał nie istnieje. Bardzo Wam za to serdecznie dziękuję. Dla osób, które dopiero weszły na ten kanał, przedstawię się, mam na imię Dorota, odczytuję energię z kart Tarota. Proszę sobie spojrzeć na wcześniejsze filmiki, jak to wygląda. Jeżeli Wam się podoba, to subskrybujcie, lajkujcie, włączajcie dzwoneczek, który będzie Was powiadamiał o nowych filmach, które pojawiają się na kanale. Jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie Wam za ten kontakt dziękuję. A teraz przechodzimy do Skorpiona. Ja jeszcze tylko sobie tutaj zapalę świeczunię, bo właśnie się jedna już wykończyła. O. Energia wyjściowa na lipiec 2021 dla Skorpiona. Skorpion. Skorpion, lipiec 2021. Energia wyjściowa. Zobaczmy jeszcze, co z przełożenia tutaj u nas wychodzi. Król kielichów, siła i koło fortuny. Koło fortuny, paź mieczy i wieża. Tu będą jakieś zmiany dla Skorpiona, fundamentalne, przypuszczam, ale zaraz to sobie sprawdzimy. Dobrze. Energia wyjściowa dla Skorpiona na miesiąc lipiec. 9 buław. Wojownik. No, wojownik, który już wiele przeszedł, ale stoi na straży wiernie swojego terytorium i działa, działa, dalej walczy. Super.
Może tak ją sobie tu weźmiemy na dół. Co idzie do przeszłości dla Skorpiona? Paź kielichów. Energia niewinna, naiwna, radosna, młodziutka. Pora zebrać siły i ruszyć do przodu. Ale Skorpion jest zmęczony, bo ma do przyszłości idzie 4 miecze, czyli wyciszenie, uspokojenie, zastanowienie się, medytacja. Jakie jest wyzwanie dla Skorpiona na miesiąc lipiec? Co Skorpion ma do przepracowania? Słońce. Dobrze. Co jest w podstawie czytania? Balans, 2 pentakle. Co jest w głowie? Ups, wyleciała karta, biorę ją. Król kielichów. Dobrze. Wy jako wy wobec tego czytania, wasza osoba. 5 kielichów. Rodzina, otoczenie, znajomi. 7 mieczy. Karta rada lub niespodzianka od wszechświata. Koło fortuny. I potencjalny wynik. Król buław. Na górze panują mężczyźni. Dobrze, kochane skorpionki. No macie jeszcze do pokonania ostatni etap. Jesteście już naprawdę zahartowani w bojach, poranieni. Ale macie jeszcze siłę i o tym mówi karta 9 buław, żeby dokończyć sprawy, tak? Żeby dotrzeć do celu. Naprawdę zostały Wam parę kroków i tą siłę musicie z siebie wykrzesać. Ponieważ do przeszłości odchodzi energia takiej naiwności, radości, beztroski, więc chyba macie do podjęcia jakieś ważne sprawy. Musicie się na tym skoncentrować, musicie znaleźć na to siły też emocjonalne.
Tu wasze serduszko potrzebuje poszywania i powiązania do kupy. I do tego jest potrzebna medytacja, spokój, cisza, gniazdo rodzinne, tak? Może otoczenie, które po prostu jest dla was sprzyjające. Jako wyzwanie macie energię słońca, czyli powrót do pełnej radości, pełnej jak gdyby radości, pełnej zwycięstwa, poczucia pewności siebie, poczucia kreacyjności. Dopowiedzmy sobie jeszcze parę kart. W podstawie mamy, że po prostu sobie nie radzicie z tym wszystkim, że jesteście troszeczkę przerażeni tym, że macie wiele zajęć, które nie wiecie, czy uda się pogodzić, tak? Czy uda wam się to wszystko skoordynować. Uda wam się, bo dwa pentakle mówią o tym, że będziecie balansować na linii, będzie trudno, ale sobie z tym poradzicie. Kwestia tylko, żeby sobie wypracować ten plan, tak? I żeby go dobrze dopasować. Wy jako wy jesteście w energii pięciu kielichów, jesteście w jakimś żalu, w jakimś rozlanym mleku, które, że tak powiem, już nie da rady sklecić od nowa. Jakieś zdarzenia, które miały miejsce, trochę was poraniły i doprowadziły do takiego stanu, no powiedziałabym nawet, no smutku, żalu. Wasze otoczenie jest w energii siedmiu mieczy. To jest energia manipulacji. Być może otoczenie wami manipuluje, być może wam podpowiada jakieś intencje, które nie są prawdziwe. Okradają was z waszych marzeń, próbują wmówić wam rzeczy, które nie mają racji bytu, tak, w waszej sytuacji. Na siłę próbują dokonać jakichś tutaj niefajnych rzeczy. Karta siedmiu mieczy jest kartą manipulacji, kradzieży, niemówienia prawdy, ukrywania pewnych rzeczy, tak? W złych intencjach. Karta Rada od Wszechświata to jest koło fortuny, które mówi, że za chwilę te energie się odwrócą na waszą korzyść. I żebyście nie tkwili w tej energii pięciu kielichów, tego żalu, tej rozpaczy, tego grzebania się w przeszłości i rozpaczania nad tym, co było, a nie jest, bo to do niczego dobrego nie prowadzi. To, co się już dokonało, to się dokonało i nie ma to żadnego wpływu na przyszłość. Absolutnie. Na przyszłość ma wpływ tylko tu i teraz. I musicie zebrać tę energię, te siły po to, żeby doprowadzić siebie do pełnej radości i pełnej kreatywności, i pewności siebie, i takiego spełnienia ogólnego.
I to nastąpi, kochane moje. To nastąpi, kochane skorpionki, tylko nie dajcie się manipulować otoczeniu, nie dajcie sobie wmówić, że jest inaczej niż jest, tak? W głowie macie jakiegoś króla kielichów, prawdopodobnie osobę, która was wspiera, która pomaga wam, która jest waszym ramieniem, oparciem, wysłucha, doradzi, przytuli. Bardzo fajna energia. A na wyniku macie następnego króla buław, osobę bardzo kreatywną, osobę, która wie, po co sięga. Być może jest z ognistego znaku lwa, strzelca albo barana. Bardzo silna osobowość, bardzo kreacyjna, bardzo twórcza. No i może zawładnąć waszym sercem. Ale dopowiemy sobie tutaj do tych kart. Zobaczymy, co tutaj się dla was szykuje. Sprawdźmy najpierw środek czytania, czyli 9 buław i wyzwanie. Czego ono dotyczy? No tak, kochani, musicie się odciąć od przeszłości ewidentnie. Tutaj mamy asa mieczy, który jest pewnym objawieniem, tak? Jest nowym pomysłem, ale żeby to się dokonało, to trzeba się odciąć od starych spraw, od rzeczy, które wam już nie służą, które wam ciążą, które przeszkadzają w zrobieniu kroku do przodu. Zobaczmy sobie jeszcze jedną kartę. I to wam spędza sen z powiek, kochani. 9 mieczy to jest właśnie takie niespanie po nocach, rozmyślanie argumentów za i przeciw, to się nie zgadza, wzbudzanie w sobie poczucia winy, umniejszanie sobie, sabotowanie siebie, tak? Udręczanie, bym nawet powiedziała. Udręczanie siebie swoimi myślami. No tak. I to dotyczy, znowu się powtórzyła energia 5 kielichów. Kochani, wyjdźcie z tego dołka. Wyjdźcie z tej przeszłości. To już naprawdę nie ma sensu. To do niczego już was nie doprowadzi. To się dokonało. I nie ma szans na to, żeby cokolwiek z tego się wskrzesiło na nowo. Boże, co mi te karty? Karty wylatują jak ogłupiałe. Ponownie wyleciał paź kielichów, czyli to, co tu mieliśmy na odejściu, tak? Być może jest prośba, żebyście zaczęli myśleć rozsądnie, żebyście przestali działać emocjonalnie. Paź kielichów jest piękną energią, bardzo naiwną, bardzo świeżutką, ale być może zbyt naiwną na tą sytuację, tak? Więc prośba jest o rozsądek, o przemyślenie, pójście po prostu po rozum do głowy. Tym bardziej, że ten as mieczy mówi, odetnij się od tego, co było. Nie ma sensu. Dobrze. Zobaczmy sobie, nad czym będziecie się tutaj tak zastanawiać w przyszłości. 8 pentakli, czyli nad pracą. Sprawa dotyczy pracy.
Bardzo rzetelnej i bardzo uczciwej i bardzo... No i patrzcie, i znowu 5 pentakli. Ponownie energia braku, czyli rozmyślania nad tym, czego się nie ma, tak? A bardzo by się chciało mieć. Dlaczego inni mają, ja nie? Dlaczego dla innych wody wystarczy, żeby ta róża rozkwitła, a w moim przypadku ten deszczyk jest zbyt mały i nie pozwala po prostu na rozwój. To Was już po prostu umęczyło, czyli sprawa dotyczy pracy. I dwa pentakle, ponowna powtórka tematu tutaj w podświadomości. Być może będziecie mieli jakieś propozycje, które Was zdestabilizują, tak? Które nie będą pozwalały połączyć dwóch etatów, dwóch zajęć. Może będą w dwóch różnych krańcach <laughs> kraju. Może będziecie rozdarci między dwiema propozycjami. Ale tu ponownie powtarzam, dacie sobie z tym radę. Zobaczcie, jest sprawiedliwość, czyli rozstrzygnięcie sprawy będzie na waszą korzyść. Naprawdę nie macie się czym martwić. Wszystko będzie w porządku. Ok, czym wy się tak martwicie tutaj? No, brakiem kreatywności, brakiem działania, zastojem, tak? Zastojem w pracy. I tym, że nie jesteście w komforcie wobec tej sytuacji. Dobrze, zobaczmy jeszcze otoczenie. Dlaczego ono jest takie nieżyczliwe tutaj? <laughs> Bo wam powtarzają, że wszyscy jesteśmy w takiej samej sytuacji. To jest mało komfortowe, ale bezpieczne i żeby się tym nie martwić. I uspokajają, uciszają was, tak? Uciszają waszą chęć pójścia do przodu. Czyli to nie jest jakieś takie bardzo, że tak powiem, groźne, ale twierdzą, że skoro wszyscy tak mają, no to ty też musisz się uzbroić w cierpliwość i poczekać. Co nie jest prawdą, bo warto wziąć sprawy w swoje ręce. I tu mamy 6 pentakli, czyli trzeba z siebie dać, żeby coś wyciągnąć, tak? Energia dawania, brania, balansu. Tu też jest balans. Nie siedzieć, nie czekać, nie rozmyślać o tym, co było, tylko brać sprawy w swoje ręce. A wszechświat ci się odwdzięczy. No. I tutaj jest naprawdę taki zawód, po prostu zawód. Zawód serca, że tyle się włożyło, tyle się zrobiło, a że to gdzieś umknęło, że ta sytuacja, która jest, być może ta sytuacja pandemiczna też na to wpływa, że nie za bardzo można tutaj rozwinąć skrzydła i wszyscy mówią, spoko, wszyscy tak mamy, trzeba po prostu przetrwać.
No dobrze, zobaczmy to koło fortuny. W którą stronę się ono obróci? No obróci się cudownie na waszą korzyść, kochani. Jest 9 kielichów, czyli spełnianie marzeń, życzeń. Lampa Aladyna. Po trzecie dżin wychodzi i spełnia każde wasze <laughs> życzenie. Takie samozadowolenie. Będzie radość, kochani. Będzie z tego ogromna satysfakcja. Nie dajcie się po prostu posadzić, że tak powiem, w jednym miejscu i nie rozmyślajcie nad tym, co było. Bierzcie sprawy w swoje ręce. Dawajcie trochę z siebie i na pewno otrzymacie coś w zamian. Czego dotyczą dwa pentakle? Sześciu buław, czyli zwycięstwa. Zwycięstwa w sprawie, o jakiej jest czytanie. I dotyczy pracy, współpracy. Tak, kochani. No ale nie martwcie się, bo tutaj jest od wszechświata podarunek, że będzie wszystko fajnie, że wszystko się ułoży, wszystko pójdzie na waszą stronę, będziecie spełniać swoje marzenia, będziecie zadowoleni. Zobaczmy jeszcze tylko, jaka jest karta końcowa przy tym kole fortuny. Tak, odnieście się do swojego doświadczenia, że już nie raz tak było, prawda? Że różne rzeczy wam przeszkadzały i musieliście, sięgnijcie do swojego doświadczenia. Eremita, pustelnik, korzysta z własnego doświadczenia, chowa się w tym swojej skorupce, przemyśli swoją dotychczasową drogę i wyciąga z tego odpowiednie wnioski i oświetla sobie tym drogę dalej, tak? To wam dużo wyjaśni. Dobrze, zobaczmy sobie jeszcze, kto to jest ta osoba was wspierająca. Co ona tutaj czyni, że tak powiem. Tak, ona pomaga domknąć cykl. Wprowadza was w nowe, w lepsze. Pomaga wam zamknąć przeszłość. Pięknie. A kto to jest król buław? Król buław leci do was z energią pazia mieczy, czyli ciekawski. Kto to jest ten mój skorpion? Co to jest za osoba? Próbuje się doinformować może o was jakieś rzeczy, tak? Coś tu zaiskrzyło, coś tu zaskrzypiało. A i tu mamy właśnie 7 mieczy, które nam się powtórzyło, tu z dołu. No, może będzie jakimś podstępem próbował was zdobyć albo wkupić się w wasze łaski. No w takim razie bądźcie czujne, drogie skorpiony. Król buław działa z determinacją, idzie po swoje, ale nieczęsto uczciwymi drogami. Może troszeczkę kłamać, troszkę oszukiwać, troszeczkę siebie pokazywać w świetle innym niż rzeczywiście ono jest.
<laughs> No ale zwycięży, kochani moi. Zwycięży, pokona was szturmem. Dobrze, co tu jeszcze wyleciało? No i ponownie jeszcze do tego paź mieczy. Nie, przepraszam, rycerz mieczy. Rycerz mieczy. Bardzo o was myśli. Bardzo, bardzo kieruje w waszą stronę swoje intencje. No dobrze. Czyli ktoś o was dba, ktoś o was zabiega. Jeżeli chodzi o pracę, nie macie się o co martwić. Wszystko się ułoży. To jest tylko kwestia czasu i ułożenia warunków odpowiednich. Nie martwcie się, bo wszystko się ułoży i będzie naprawdę w porządku. Zobaczmy jeszcze, jaka jest karta motywacyjna dla Was na lipiec. Karta motywacyjna dla skorpionów, lipiec 2021 rok. Motywacja dla skorpiona. Praktykuj sztukę odkrywania siebie. Kim jesteś? Czego pragniesz? Jakie są twoje marzenia? Posłuchaj swojego wewnętrznego głosu. Pisz, medytuj, słuchaj swojego serca. Usłysz głos swojej intuicji. Ten głos cię poprowadzi. Bardzo ładnie, kochani. Działajcie zgodnie z własną duszą, z własnym sercem. Ono was będzie wspierać i prowadzić w dobrym kierunku. Serdecznie Was pozdrawiam. Życzę pięknego lipca i do zobaczenia w następnych czytaniach. Pa, pa.